Drodzy uczniowie, szanowni rodzice, w imieniu wszystkich pracowników naszej szkoły, grona pedagogicznego, nauczycieli, asystentów klasowych, bibliotekarzy, trenerów, administracji szkolnej oraz w imieniu własnym z prawdziwą przyjemnością witam wszystkich na zakończenie roku szkolnego. Powtarzam na każdym zakończeniu roku, że powinniśmy być z naszych uczniów dumni. Powinniśmy się cieszyć ich osiągnięciami w nauce, w konkursach, występach, w sporcie oraz z tego, że chcą się uczyć po polsku i chodzić do polskiej szkoły. Ten rok szkolny był dla nas bardzo niezwykły i tu mamy dodatkowy powód do dumy. Powinniśmy być wszyscy dumni z tego, że mimo wielkich trudności, jakich napotkaliśmy przez ostatnie 4 miesiące, działamy nadal, uczymy się polskiego, tworzymy społeczność szkolną. Wprowadziliśmy dosłownie z dnia na dzień naukę na odległość i szczególnie cieszy mnie to, że aż tylu uczniów nadal uczy się polskiego z nami online. Dumny jestem z pracowników naszej szkoły, którzy przygotowali zajęcia online. Był to dla nas nowy i niezbadany teren. Nikt z nas naprawdę nie miał doświadczenia w prowadzeniu zajęć online na taką skalę, w prowadzeniu szkoły na odległość. Myślę, że wszyscy zdaliśmy ten egzamin, ale wiem, jak strasznie brakuje nam wszystkim tego sobotniego kontaktu z naszymi uczniami w szkole. Brakuje nam tych rozmów na podwórzu z rodzicami oraz brakuje nam akademii, treningów, rozmowy w gronie. <clears throat> Po prostu brakuje nam tego codziennego życia szkolnego. Serdecznie dziękuję wszystkim uczniom, rodzicom i pracownikom szkoły za to, że stanęliście na wysokości zadania.